Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj na trasie Lewicy po Wrocławiu, Krakowie przyszedł czas na Łódź, piękną Łódź, w której chcemy jako Lewica zaprezentować naszą główną oś programową kampanii samorządowej, która brzmi SMS dla mieszkańców miast, miasteczek i wsi. Ten SMS to jest szkoła, mieszkanie, szpital. I są to trzy główne obszary, w których Lewica będzie chciała dokonać zmian w samorządzie w momencie, kiedy będziemy mieli wpływ na samorządy po 7 kwietnia. Ale dzisiaj też jest doskonała okazja do tego, aby zaprezentować naszych kandydatów i kandydatki do Sejmiku Województwa Łódzkiego. I zanim to nastąpi, chciałem poprosić o głos lidera łódzkiej wojewódzkiej organizacji, posła na Sejm, wiceprzewodniczącego Nowej Lewicy, posła Tomasza Trelę.
Dziękuję. Szanowni Państwo, witamy w Łodzi. Witamy w mieście, gdzie Lewica współrządzi od 10 lat, ale witamy też w mieście, gdzie do tego współrządzenia w Łodzi chcemy dołączyć województwo łódzkie już po 7 kwietnia. Ale pozwólcie, że zanim o sprawach samorządowych, które są najistotniejsze, to o dwóch kwestiach, które dzisiaj są sprawami najważniejszymi. Po pierwsze, zmiany w Trybunale Konstytucyjnym i cały pakiet ustaw, który dotyczy wymiaru sprawiedliwości. Myśmy to obiecali jako Lewica w kampanii wyborczej, myśmy o tym mówili tuż po wyborach i dzisiaj to realizujemy. Przywracamy Polsce praworządność, przywracamy Polsce prawdziwe prawo i prawdziwą sprawiedliwość, żeby było tak, że każdy jest równy wobec prawa. Żeby nie było sytuacji, że sędzia, że prokurator jest na telefon tego czy innego polityka. Chcemy, żeby instytucje wymiaru sprawiedliwości były niezależne. Dlatego już jutro na posiedzeniu Sejmu będziemy podejmować pierwszą uchwałę dotyczącą sędziów dublerów w Trybunale Konstytucyjnym. Nie może być tak, że w najważniejszej instytucji, która ma oceniać zgodność z konstytucją aktów prawa, siedzą przebierańcy, którzy biorą kilkanaście tysięcy złotych każdego dnia, a zostali tam powołani tylko dlatego, że są odkryciem towarzyskim Jarosława Kaczyńskiego bądź politycznym kumplem Jarosława Kaczyńskiego. Jutro powiemy stop, jutro powiemy przebierańcom nie i oczekujemy, że będą powołani sędziowie, którzy właściwie zostali wybrani w 2015 roku. Ale to jest oczywiście jeden z elementów tej wielkiej zmiany, która toczy się w naszym państwie od 15 października. Drugi krok to ustawa o KRS-ie.
Nie chcemy, żeby KRS był wybierany przez Sejm. Chcemy, żeby w KRS-ie 15 osób pochodziło z wyboru środowisk sędziowskich. Chcemy, żeby władza sądownicza była niezależna od władzy ustawodawczej i władzy wykonawczej. Chcemy, żeby instytucje europejskie, patrząc na Polskę, zobaczyły tę prawdziwą i prawidłową zmianę. I myślę, że po tych blisko 3 miesiącach możemy powiedzieć, że ta zmiana jest już widoczna, bo przecież na pieniądze z Unii Europejskiej bezskutecznie czekaliśmy 3 lata, a wystarczyło prawie 3 miesiące koalicji 15 października, żeby była podjęta decyzja, że 600 miliardów złotych trafi do naszego kraju. To jest właśnie ta istota, gdzie Lewica, gdzie koalicja 15 października zasadniczo różni się od Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego, że my chcemy, żeby instytucje były fachowe, niezależne, eksperckie, a Prawo i Sprawiedliwość chciało, żeby instytucje były skrajnie upolitycznione. Nie sposób też nie wspomnieć o aferach Prawa i Sprawiedliwości. Właśnie dzisiaj, w czasie, kiedy mamy nasz briefing tutaj w Łodzi, w Warszawie trwa kolejne posiedzenie Komisji do spraw afery wizowej. Po tych dwóch posiedzeniach widzimy, że to, o czym mówiliśmy w zeszłym roku, w kampanii, przed kampanią wyborczą, to nie było straszenie, to nie było tylko polityczny projekt, tylko to były fakty. Handlowano wizami na prawo i lewo. Polski rząd pod wodzą Jarosława Kaczyńskiego z wizy, z przepustki do naszego kraju zrobił worek ziemniaków, który można pójść i kupić na straganie w każdym powiecie, w każdej gminie. My to pokazujemy i my mówimy dość, my mówimy stop. Prokuratura będzie miała pełne ręce roboty, dlatego że już zaczynają sypać. Takich Edgarów jak w aferze wizowej będzie mnóstwo. Oni już się dzisiaj do nas zgłaszają, już przychodzą, już mówią, kiedy mogą tylko zeznawać, bo oni byli zmuszani, oni byli nakłaniani, oni nie do końca wiedzieli, co się dzieje. Teraz tak naprawdę wychodzi prawdziwa odsłona, czy prawdziwa twarz Jarosława Kaczyńskiego i Prawa i Sprawiedliwości. I dzisiaj jeszcze raz chcę z tego miejsca powiedzieć i zaapelować, żeby Jarosław Kaczyński nie szukał żadnych wytrychów, bo zaproszenie na komisję Pegasusa na 15 marca do Jarosława Kaczyńskiego zostało wysłane. Nie ma kombinowania, panie prezesie, nie ma zasłony zwolnienia, nie ma choroby, nie ma gorszego samopoczucia, bo my doskonale widzimy, że pan każdego dnia jest aktywny, pan każdego dnia uprawia politykę, więc Polska dowie się, co Jarosław Kaczyński wiedział i co powie na temat podsłuchów. Bo jeżeli informacje, które są zgromadzone, że Setki ludzi było podsłuchiwanych i z opozycji, i z koalicji, i sędziów, i prokuratorów, i dziennikarzy telewizji rządowej i telewizji komercyjnej. Jeżeli to udowodnimy, to będziemy mieli do czynienia z aferą największą po 1989 roku i ja nie mam żadnych wątpliwości, że ta afera zmiecie z politycznej planszy partię Jarosława Kaczyńskiego. Mówię o tych dwóch elementach też nie bez powodu, dlatego że te dwa elementy są bardzo powiązane z wyborami samorządowymi i z kampanią samorządową. Bo przecież jeżeli byśmy nie przywrócili praworządności, jeżeli byśmy nie pokazywali, że chcemy przywrócić praworządność, to nie byłoby tych miliardów dla Polski. A jak nie byłoby tych miliardów, to sejmiki wojewódzkie, rady gmin, rady powiatów nie miałyby pieniędzy na inwestycje. Więc my idziemy z pierwszym przesłaniem do wyborców. Zorganizowaliśmy pieniądze, bo Polska zasługuje na te pieniądze. Zorganizowaliśmy najlepszych kandydatów i najlepsze kandydatki po to, żeby te pieniądze właściwie wydawać i wydawać dla tych, którzy potrzebują wsparcia, nie po uważaniu. Nie, dzisiaj my tutaj nie mamy żadnych czeków, my mamy dzisiaj dumną identyfikację lewicy i nasze hasła programowe. Tu żaden minister, żaden wiceminister rządu koalicji 15 października nie będzie jeździł i nie będzie pokazywał czeków, że jak na nas zagłosujecie, to my wam załatwimy milion albo 2 miliony złotych. Wszyscy dostaną, jak będą mieli dobrze przygotowane wnioski, dobrze przemyślane inwestycje. I nawet dostaną ci, którzy mają sympatie związane z prawicą, bo w gminach mieszkają różni ludzie, mieszkają lewicowi, prawicowi i tacy, których nie interesuje polityka. Gminy, powiaty, województwa muszą rozwijać się równomiernie. I powiedziałem też o aferach, dlatego że każde pieniądze mają jakieś pokuszenie. W Prawie i Sprawiedliwości te pieniądze miały bardzo dużą pokusę, bo co pieniądze publiczne, to jakaś afera. My dajemy gwarancję, że pieniądze, którymi będą gospodarować nasi samorządowcy, pieniądze, które są wydatkowane na budowę dróg, chodników, szkół, szpitali, przychodni, to będą bardzo dobrze wydane pieniądze. Ta złotówka będzie oglądana z każdej strony, tak żeby jak najwięcej móc zrealizować planów inwestycyjnych i planów programowych Lewicy, która idzie z tym takim bardzo krótkim przesłaniem SMS-a, który pokazuje całe DNA. Szpital, mieszkanie, szkoła. Myślę, że to są trzy instytucje, które towarzyszą obywatelom naszego kraju bez względu na wiek. Czy on ma lat 2, czy on ma lat 20, czy on ma lat 70. Chcemy, żeby szpitale były dobre, chcemy, żeby szkoły były nowoczesne i chcemy, żeby były mieszkania dla obywateli. I my po prostu, pokazując nasze działania i zaangażowania w rządzie, w koalicji 15 Października. Będziemy chcieli robić to również po wyborach samorządowych. I też chcę na sam koniec, prezentując i oddając głos liderowi listy do sejmiku, radnemu Piotrowi Borsowi, powiedzieć, żeby w sejmikach było odzwierciedlenie partii, które tworzą koalicję 15 października, w sejmiku województwa łódzkiego musi być Lewica. Muszą być radne i muszą być radni Lewicy, bo Lewica, Trzecia Droga i Koalicja Obywatelska dają gwarancję tego, że Prawo i Sprawiedliwość dzisiaj, które rządzi 5,5 roku, straci władzę. Więc apelujemy do wszystkich, jeżeli pomagaliście Trzeciej Drodze, bo myśleliście, że Trzecia Droga nie wejdzie do Sejmu, a waszymi głosami się to udało, to my dzisiaj prosimy jako Lewica o głos 7 kwietnia. Jak Lewica będzie w Sejmiku, nie będzie Prawa i Sprawiedliwości. Wtedy będziemy mogli realizować wizję samorządu, tak jak realizujemy wizję naszego kraju od 15 października. A teraz bardzo proszę, żeby zabrał głos lider listy Sejmiku Województwa Łódzkiego, tutaj z Łodzi, były radny Sejmiku Województwa Łódzkiego, były radny Rady Miejskiej w Łodzi, bardzo doświadczony samorządowiec, kompetentny, który wie, jak zarządzać pieniędzmi publicznymi, pan radny Piotr Bors. Piotrze, bardzo cię proszę.
Dzięki. Proszę Państwa, dla Lewicy samorząd zawsze stanowił bardzo ważny element kierowania państwem, miastem. Wierzymy, jesteśmy o tym przekonani, że tutaj lokalnie ludzie wiedzą lepiej, czego potrzebują, że to nie w Warszawie powinny zapadać decyzje dotyczące Łodzi, województwa i to jest główna oś sporu pomiędzy nami a PiS-em. Przypomnę, że przez ostatnie 8 lat PiS robił wszystko, żeby zniszczyć samorząd. Zabierał mu pieniądze, zabierał mu kompetencje, dawał pieniądze tylko tym, którzy byli mierni, bierni, ale wierni. I tym bardziej z wielkim zdziwieniem w sobotę usłyszałem, że PiS jest na tak. Pytanie, co się stało? Ano odpowiedź jest bardzo prosta. PiS-owi ktoś powiedział, prezesowi, że koalicja załatwiła pieniądze. I już dzisiaj ci wszyscy milionerzy PiSu czekają, żeby te pieniądze unijne przejąć, ale przejąć nie dla regionów, nie dla dobra publicznego, ale dla budowania kolejnych fortun. I my chcę Państwu powiedzieć o bardzo jaskrawym przykładzie, jak rządzi PiS i jak rządzi marszałek Schreiber, który notabene skąd jest? Z Bydgoszczy. To jest taka zasada PiSu, że jak on przejmuje władzę w województwie, to mamy albo wojewodę z Lublina, albo marszałka z Bydgoszczy, bo tak wymyślił sobie prezes. Proszę Państwa, w województwie łódzkim Chciano stworzyć coś takiego jak Fundusz Sprawiedliwości. To znaczy on się tak nie nazywał, ale na tych samych zasadach, żeby dzielono tylko swoich. To był program LIDER. Program LIDER dla lokalnych grup działania. W województwie od lat istniały lokalne grupy działania. I na co wpadł Urząd Marszałkowski z marszałkiem Schreiberem? Że stworzy nowe lokalne grupy działania. Tak, żeby pieniądze trafiały do swoich. I to się prawie udało, gdyby nie państwa sprzeciw. Najbardziej jaskrawym przejawem tego, co się działo, jest to, co stało się na sesji Rady Gminy Będkowa, gdzie radni, kiedy zapytali, czemu tworzy się nową grupę lokalnego działania, odpowiedź padła, bo takie jest życzenie i taki jest kierunek marszałka województwa. I proszę państwa, to jak w soczewce pokazuje. Jeśli PiS będzie miał coś do powiedzenia w Sejmiku Województwa Łódzkiego, to te pieniądze nie trafią do Łodzi. One trafią do tych milionerów PiSu, tych, którzy dzisiaj zostali odsunięci od pieniędzy publicznych i tylko czekają, żeby dopaść się do pieniędzy unijnych. Więc to jest dzisiaj wybór. Albo pieniądze, które udało się koalicji 15 października załatwić, na które PiS nawet nie złożył wniosku. Przecież państwo dobrze o tym wiecie. Trafią na rozwój Łodzi, innych miast, albo trafią w prywatne ręce milionerów PiSu i posłużą temu, żeby budować kolejne fortuny i utrzymywać prywatną partię Jarosława Kaczyńskiego.
Agnieszka Smorenda, wiceliderka listy łódzkiej.
Drodzy Państwo, cieszę się, że na liście do Sejmiku Województwa Łódzkiego w Łodzi mogę reprezentować partię Razem, mogę reprezentować nowoczesną, postępową, prosocjalną lewicę, która zadba o interesy wszystkich mieszkańców województwa łódzkiego, a miasta Łodzi w szczególności. Naszym motywem przewodnim, naszym hasłem przewodnim w tych wyborach jest SMS. Szkoła, mieszkanie, szpital. Skupmy się na jednym z aspektów, na mieszkaniu. Łódź niestety jest dzisiaj niechlubnym liderem listy miast z najwyższymi podwyżkami cen za metr kwadratowy na rynku pierwotnym. Mieszkanie kosztuje już ponad 11 tysięcy złotych za metr. Tylko w tym roku, od końca ubiegłego roku, cena za metr wzrosła o ponad 5%. Czy dostali Państwo takie podwyżki w tym roku? Wątpię. Dlatego jako Lewica, jako partia Razem zrobimy wszystko, żeby dzięki współrządzeniu w województwie łódzkim, dzięki temu, że Lewica po prawie 6 latach wróci do Sejmiku Województwa Łódzkiego, zadbamy o to, by mieszkańcy Łodzi mogli kupić to mieszkanie, żeby było ich stać na mieszkanie w naszym wspaniałym mieście, żeby nie musieli uciekać na przedmieścia, a potem godzinami stać w korkach, żeby dotrzeć z powrotem do pracy.
Zadbamy o zrównoważony transport. Zadbamy o to, by każdemu żyło się w tym mieście lepiej. Po to Lewica musi wrócić do sejmiku, żeby przypilnować tych spraw, które są ważne dla każdego z nas, dla wszystkich łodzian i wszystkich łodzianek. Bo to, żeby mieć dach nad głową, żeby nas było stać na mieszkanie, to jest podstawowa potrzeba ludzka. To jest prawo, nie towar. I o to Lewica dba, dbała i dbać będzie. O to, byśmy mieli gdzie w tym naszym wspaniałym mieście mieszkać. Moi poprzednicy mówili o funduszach unijnych, o rozdzielaniu tych środków w sposób sprawiedliwy, a nie dyskryminujący miasta i duże ośrodki, w których PiS nie ma władzy. Ale przypomnijmy, że rządy PiS-u w sejmiku województwa to jest ryzyko nie tylko braku sprawiedliwego podziału tych środków, to jest ryzyko w ogóle, że tych środków nie będzie, bo radni pisowscy znowu przyjmą sobie jakąś dyskryminującą, niezgodną z prawem uchwałę wymierzoną w rzeszę ludności naszego województwa, niezgodne z prawem unijnym i tych środków po prostu nie będzie. Dlatego Lewica w Sejmiku Województwa Łódzkiego jest niezbędna, by przypilnować praworządności, sprawiedliwości i prospołecznych postulatów, z którymi szliśmy do wyborów parlamentarnych, z którymi idziemy do wyborów samorządowych 7 kwietnia. Dlatego apeluję do wszystkich mieszkanek i mieszkańców naszego wspaniałego miasta o to, by 7 kwietnia oddali głos zgodnie z sercem, z sercem po lewej stronie. Oddali głos na lewicę postępową, nowoczesną, progresywną, prosocjalną. Dziękuję.
Pan wojewoda?
Szanowni Państwo, my dzisiaj jako Lewica wysyłamy SMS-a. Szpital, mieszkanie, szkoła to usługi społeczne, które chcemy stawiać na najwyższym europejskim poziomie. My tego SMS-a kierujemy dzisiaj do pracujących polskich rodzin, żeby każda kobieta, która chce urodzić dziecko, szła do szpitala, które jest bez indoktrynacji, ze wszystkimi usługami medycznymi. Jeżeli ta kobieta nie będzie mogła mieć dziecka czy zajść w ciążę, oferujemy jako Lewica program in vitro. Rodzice będą mieli dostęp do tańszych mieszkań na wynajem, a także pod tym hasłem szkoła kryją się żłobki i przedszkola, do których dzieciaki będą mogły wcześniej uczęszczać, tak żeby rodzice wracali na rynek pracy. To zaczątek naszego programu Lewicy, naszego SMS-a, który będziemy rozwijać także na spotkaniu otwartym dzisiaj w Pabianicach o 17:30, na które wszystkich serdecznie zapraszam.
W Fabryce Wełny gościć będziemy premiera Rzeczpospolitej Krzysztofa Gawkowskiego i na tym spotkaniu będziemy rozmawiać o programie Lewicy dla samorządów, tak żeby usługi społeczne były zarówno w Sieradzu, zarówno w Zgierzu, zarówno w Łowiczu, ale w innych miastach województwa łódzkiego, bo samorząd najlepiej wie, gdzie są potrzeby mieszkańców danej gminy czy powiatu. I Lewica jest za tym, żeby samorząd rozwijał się dalej i żeby środki były celowane właśnie do tych wójtów czy burmistrzów, którzy wiedzą, że warto zainwestować w żłobek, warto zainwestować w przedszkole, tak żeby te usługi były na jak najwyższym poziomie.
Dziękujemy bardzo. Czas na pytania ze strony dziennikarzy. Czy są jakieś pytania?
Nie ma.
Mieli być dzisiaj na konferencji.
Nie ma.
Nie ma.
Nie.
Ale przyjadą jeszcze w trakcie kampanii.
Znaczy, ja chcę poinformować, żeby tutaj było jasne. Ja wczoraj też o tym informowałem. Myśmy wczoraj z panem marszałkiem Czarzastym wieczorem <clears throat> rozmawiali. Dzisiejsze spotkanie koalicyjne w Warszawie uniemożliwiło mu udział na spotkaniu w Łodzi, ale będzie jeszcze w Łodzi w czasie kampanii samorządowej, więc zaprosimy państwa na briefing z panem marszałkiem w innym czasie. Pan premier Gawkowski będzie w Pabianicach. Tak, już są pełne listy. Wczoraj było rejestrowane, były te listy rejestrowane, więc już jest dostęp do pełnych list. Wyślemy do pana redaktora kompletną listę. Dziękujemy bardzo.
Halo, halo.
Tak, jakaś woda. Jeszcze pytanie jest, tak? A, dobrze, dobrze, indywidualnie to tak. To jeszcze zdjęcie byśmy sobie zrobili, tylko wspólne.